Siemanko, witajcie na kanale Podróże Dzikowozem. Jest to pierwszy odcinek z serii, która będzie przedstawiać budowę Dzikowozu dwa zero, ponieważ jest to następca Sprintera, pierwszego kampera, którego zbudowałem. Na filmie tym zobaczycie, jak wygląda transformacja dostawczaka od samego początku po sam finish. Tematem dzisiejszego odcinka, albo tematem, od którego zaczynamy dzisiejszy odcinek, jest izolacja. Izolacja, która będzie dawać ciepło zimą, która będzie chronić nas przed gorącem latem. No i oczywiście będzie też wygłuszała pomieszczenie, co da nam większy komfort. Zapraszam do oglądania. Narzędzia, które będziemy potrzebowali do tego, to oczywiście wkrętarka, miarka, wyrzynarka, kantóweczki. Ja użyję takich z odzysku, żeby zadbać trochę o i ekologię, i swoją kieszeń. No i przede wszystkim na podłogę płyty X P S. To jest dwójka. Myślę, że nie będę szalał z większą grubością. Wystarczy dwójka. No to zapraszam do oglądania.
Zaczęło padać. Trzeba było szybko schować się do środka. Nie jestem przygotowany z oświetleniem, ale nie wyjdę po oświetlenie, ponieważ za mocno pada. Działam. Deszcz pada, zobaczcie, jaka tęcza się pojawiła. Ja uciekam do środka. Póki jest mokro, zajmiemy się innym tematem. No to, żeby nie tracić czasu, zobaczmy, co tutaj kupiłem. Rozpakuję to i już zacznę sobie myśleć o tym, jak to podłączyć. Więc wygląda to tak, mamy kamerkę, monitorek, kabel, bo tym razem nie będzie na Wi-Fi, tak jak w Sprinterze, tylko po prostu po kablu. No i zasilanie. A tak w międzyczasie wycieczka po śrocie w poszukiwaniu obracanych foteli. Nic nie mogę znaleźć, chyba będzie trzeba poszperać w necie. Tam jakieś były szarany, kije Carnival, ale Fiatu Syles. Ale wszystkie miały zwykłe. Także jadę dalej na skład budowlany po Alufoxa. A jeszcze dużo spraw dzisiaj do załatwienia. No dobra, dotarłem w końcu do domu po całym dniu jeżdżeniu za materiałami, które zobaczycie w dalszej części filmu, ponieważ będę je używał do izolacji. No, ale kiedy byłem u mechanika, kiedy naprawił mi ten zamek, a w sumie naprawił jeden zamek, bo drugi jest kompletnie do wymiany, tak mnie trochę zrobili chuja w tym komiksie, że w ten zameczek e, włożyli zamek od, e, jak to on powiedział, zamek od, od schowka, żeby tylko był i ogólnie dlatego on tak wychodzi, po prostu tak się włożyło w niego klucz. Także trzeba wymieniać cały element z klamką tutaj, z, z tą zewnętrzną, bo nie ma, nie ma tutaj kompletnie nic po prostu. No, ale kiedy oni to robili, ja chodziłem po sklepach i znalazłem jeszcze taką kamerkę.
Tańsza, ale skusiłem się na nią, ponieważ ma też rejestrator, wideorejestrator, no i jest na kablu od razu z taką wtyczką i, i takim mocowaniem, także zobaczymy, jak to się sprawdza. To kupiłem w sklepie Action za, za sto złotych. Także zobaczymy, jak działa taka budżetowa kamerka. Chociaż tamto co kupiłem też jest budżetowa, ale to, to już jest zupełnie budżetowa. No i jak widzicie, zacząłem montować już płytę, płyty O S B na to wszystko. A tu akurat kolega zobaczył, że... A nie będę teraz pokazywał, albo w sumie pokażę wam. Widzicie? Dlatego tak te drzwi hałasują, bo tutaj trzeba to wszystko z tej i z tej strony podspawać. Także muszę i tak ściągnąć ten kawałek izolacji. I jutro rano jadę do kolegi e, spawać to. Także szkoda, że ciągle, ciągle, ciągle coś wychodzi. Muszę naprawiać zamiast, zamiast skupić się na, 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 na robieniu, przerabianiu na kampera. Myślałem, że jak <laughs> kupię starszy rocznik, ale, ale dam trochę więcej pieniędzy, no to, to będzie tak, że nie będzie nic kompletnie do robienia, a, a jednak cały czas coś wychodzi. No dobra. Trzeba dalej działać. A więc jakość tego zestawu, tu mam kamerkę z Action, no jest, no jest słaba, no ale czego się spodziewać za sto złotych. Za te pieniądze to to do czegoś na pewno się przyda. Można zrobić tak, że podłączyć to do stopu, będzie się włączało jak, znaczy do, do stopu, do, do wstecznego będzie się włączało jak, jak zes, będzie się wsteczny włączać. Tutaj możemy sobie przełączyć, że, a nie tutaj, że mamy przód, ale też kawałek tyłu widzimy. Możemy tak, że mamy o, pół na pół, albo po prostu tylko przód. No, jako wideorejestrator, czemu nie? Nie ma co. Nie, za te pieniądze nie ma, nie ma co żałować zakupu. No. Tak to, tak to wygląda. Można włożyć kartę i będzie rejestrowało naszą jazdę. No i niestety po ściągnięciu ścianek okazało się, że jest sporo rdzy, które już tutaj zacząłem szlifować.
Kolejny dzień prac zbliża się ku końcowi. Założone są już boczne ścianki. One będą e, jakby ściankami szafek i mebli, które będą, no chyba że w łazience nie, no bo w łazience przyjdzie no to jeszcze panel e, winylowy, czyli, czyli plastikowy, kompozytowy, inaczej mówiąc. E, podłoga prawie skończona. Przyjdzie na to jeszcze tylko e, gumoleum. E, za tymi płytami oczywiście jest Alufox, a pod Alufoxem e, X P S-y dopełnione pianką, w niektórych miejscach e, wełną, zależy co lepiej dochodziło. Zaraz zajmę się e, wypełnieniem boków pianką, e, wypełnieniem boków wełną skalną, która dla dodatkowego bezpieczeństwa będzie włożona w worki foliowe. Nie powinna nasiąknąć, ale nie zaszkodzi. Wygłuszy to i oczywiście przede wszystkim ociepli drzwi. No cóż, do dzieła w takim razie.
O, widzę, będzie teraz piana szła. Widzisz, jak szeroko idzie? Elegancko. Oj, coś...
Masakra. Tym razem mam taki problem jak kapitan przyczepa miał.
Że co, troszeczkę odpada, tak?
No, że w ogóle.
Przesunę trochę. Nie mogę utrzymać go w pionie tak, no bo... Było się.
Mhm.
Myślę tak.
No. Patrz, że teraz się roz, rozhuśtał ten pistolet. Będzie dobrze, będzie pan zadowolony. Robota wre.
Dochodzę do wprawy.
No dobrze, dobrze. Ale już widać, że cały sufit prawie jest. Niedobrze.
A więc jak widać, góra jest już zapianowana. Teraz dociąłem sobie tą kantóweczkę i sobie ją przykręcę, żeby tutaj ładnie wyglądało. I przy wkładaniu do bagażnika różnych rzeczy, żeby się nie brudziło. Godzina dwudziesta pierwsza. Skończyłem na dzisiaj pracę w busie. Praktycznie przez ostatnie dni robię Działam w busie od rana do wieczora, jestem wykończony. E, dzisiaj miałem taki troszeczkę luźniejszy dzień, ponieważ wypuściłem się do warsztatu, żeby wymienić filtry, oleje, a więc <laughs> olej, olej, filtry, a więc nie, nie było tak, że od bladego świtu do późnej nocy pracowałem nad busem. No ale wróciłem, wróciłem właśnie, jak wróciłem z warsztatu, to kończyłem izolację części sypialnianej, podłogę garażu i malowałem nogi od, od łóżka, przyszłego łóżka. A teraz rozpakowuję paczkę z Chin, która przyszła. Oczywiście <laughs> łatwo domyśleć się, co tutaj się znajduje. Kto śledzi moje filmy, to taką paczkę już widział. Mam tutaj zbiorniczek. No i oczywiście poszczególne elementy. A więc po wypakowaniu wygląda to tak. Mamy tutaj piecyk z pilocikiem, pompka. Całe ręce mam w farbie, ale malowałem przed chwilą. Tłumik, kable. No, jakieś przewody dali. Tandetne, chyba będę musiał swoje kupić. No już nie do wiary. Chyba pomylili w ogóle. No nieważne. Ta podstawa, do której montujemy Webasto. Chciałem wam jeszcze pokazać, te drzwi są już ocieplone wełną. Zobaczcie, jak one są wyciszone. Te jeszcze nie są. Jaka jest różnica. Także pokazuję wam to w takim celu, żebyście wiedzieli, że izolacja nie tylko chroni przed temperaturami, tylko jeszcze wygłusza auto. Wziąłem się za sufit. Nawiercam teraz te listewki. Będą się one trzymały tych wzmocnień. A że są cienkie, bo nie mogę dać grubych, nie chcę, żeby to auto ważyło nie wiadomo ile. To nawiercam je najpierw wiertełkiem, żeby nie popękało, jak będę wkręcał wkręty. I aby tą izolację piankową zasłonić po przykręceniu tych, tych wkrętów na te, e, przykręceniu tych kantówek e, Przymocuję do tego, e, tego alufoxa. Tego, tego typu jak tutaj jest. Cało to będzie w alufoxie. I później da się po prostu na to jakieś, na wykończenie albo jakieś panele winylowe, albo, e, albo jakiś ładny materiał, no, żeby to wyglądało estetycznie, to już na, na finish. No dobra, to do dzieła. Działam. Czas skończyć ten filmik, bo zebrało się tyle materiałów, że ten odcinek byłby za długi. Nie pokażę Wam wszystkiego w jednym odcinku i tak to, co pokazuję, streszczeniem streszczenia. Co zostało zrobione? Zróbmy takie małe podsumowanie. Na podłodze cztery centymetry X P S A, na to folia termoizolacyjna, eee, płyta O S B. No i tutaj w garażu jest już wykładzina. Podobna wykładzina będzie w salonie. Stelaż od łóżka już powstaje, który będzie oczywiście od razu zabudową, e, tego garażu. Ponieważ dotąd będzie łazienka, a tutaj będą meble kuchenne, to tutaj będą drzwiczki, tak żebym mógł wejść do tego garażu od, e, od środka. U góry widzimy już położoną pianę, pianę izolacyjną. Jest to specjalna piana do izolacji.
Położyłem już kantóweczki, do których e, przymocuję alufoxa. Na alufox przyjdzie jakiś ładny materiał na wykończenie, żeby to estetycznie wyglądało. Kantówki, nie położyłem ich tylko tutaj w tym, w tym miejscu, bo gdzieś tutaj będzie okno dachowe. Co poza tym boki. Jeżeli chodzi o boki, no to po obu stronach są e, położone X P S-y, wypełnione pianką i e, do tego jest jeszcze e, alufox oczywiście, tak żeby nie było mostków termicznych. Starałem się robić to dość, dość szczelnie, także żeby to się wszystko łączyło, także z, z podłogą, żeby nie było gdzieś mostków termicznych, żeby nie, nie zbierała się, się woda. Nie wiem, czy uda się to zrobić w stu procentach, no na pewno gdzieś, gdzieś jakieś, e, e, jakieś przejścia mogą się znaleźć, ale będę starał się robić to jak, jak najlepiej. No dobra, trzeba kończyć ten odcinek, nie będę Was zanudzał. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli Wam się podobało. Jeżeli chcecie dalej śledzić kanał, a jeszcze nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie. I do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!